Tego lepiej nie mów osobie w depresji, część druga. Za robotę byś się wziął, a nie ciągle leżysz. Ciągle tylko śpisz. W trumnie się wyśpisz. Jak tak dalej pójdzie, to ty całe życie prześpisz. O Jezus, a tobie znowu coś nie pasuje? Nic, tylko narzekasz i narzekasz. Ludzie na raka umierają, a ty ciągle narzekasz. Jak ty ciągle jesz ten swój syf na mieście, to jak masz się czuć? Słuchaj, Ance spod szóstki przeszło, to tobie też przejdzie, nie ma się czym przejmować. Zmęczona, zmęczona. Ty ciągle jesteś zmęczona. Wszyscy są zmęczeni i jakoś nie narzekają. Jakbyś trochę w polu popracował, to byś zapomniał, że istnieje coś takiego jak depresja. Depresja? Przecież to wymysł psychologów, żeby pieniądze zarabiać. Dziecko, czym ty się przejmujesz? Widzicie, kochani, czasami dobre intencje nie wystarczą i jeżeli nie mamy odpowiednio rozwiniętej świadomości na jakiś temat, to czasem wystarczy nic nie mówić, bo uwierzcie, nie tylko możecie nie pomóc, ale również zaszkodzić danej osobie. Ale spokojnie, już w kolejnym materiale dowiecie się, jak możecie rozmawiać z osobą w depresji. I standardowo, jeżeli interesują Cię ciekawostki psychologiczne i chcesz poznawać świat psychologa od kuchni, zaobserwuj mój profil, wysyłaj to znajomym, żeby jak najwięcej osób mogło tą swoją świadomość poszerzać. Pozdrawiam.